Tu Toca Roblox. Dzisiaj pokażę wam małego lifehacka. Wziąłam z takiej jednej restauracji takie fajne ręczniczki. I... A, a przy okazji powiem wam, że kupiłam ten fajny domek i jak ktoś go jeszcze nie ma, to bardzo polecam, bo jest fajny, można go fajnie urządzić. Ogólnie. Więc ja idę tylko do łazienki. I tu mam takie coś. I mogę sobie zabrać jakąś fajną półeczkę na przykład. I mogę to położyć tutaj i będzie tak ładnie wyglądało. I mam takie fajne ręczniczki teraz. I mogę tutaj sobie położyć różne fajne rzeczy i to tak ładnie wygląda. Tylko jeszcze czegoś małego brakuje. Brakuje mi tutaj na tym. Brakuje mi na tym takiej małej roślinki. I teraz wygląda to ładnie. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Pa, pa.